Jebać wszystkich ludzi, którzy podkładają nogę. Nie potrzebuję rad, dobrze wiem, co ja robię. Walę wiadro, wszyscy nagle na mnie patrzą. Pieprzę stare chwile, zaczynam ją nową kartą. Czy to warto, ziomek, pakować się w problemy? Te problemy, które codziennie powodujemy. Zgasło światło, wszyscy zupełnie już wyszli. Przy kartce z długopisem zawsze mam chore myśli. Ile ludzi już odeszło i nigdy nie powrócą. Rzucamy za dużo słów, kończy się jak zwykle kłótnią. Brakuje mi słów, co pokazują w Polsce. Zadaj sobie pytanie, czy to kurwa jest mądre. Pogrzeb dla lamusów, co we mnie nie wierzą. Zawsze dużo pierdolą, a nic o mnie nie wiedzą. Drogę rozpalamy świecą, żeby nie wdepnąć w gówno. Każdy to ukrywa, jak komuś w życiu trudno. Teraz każdy chce pisać teksty, chce być wielki i bez przerwy chcą ruchać te modelki. Taka już jest prawda, raczej tego nie zmienisz. Może opluję ci mordę, wtedy ludzi docenisz.
Wchodzi Faded Color, tam ci mówią, że nas rozpierdolą. Napiszę już jeden wers, to już w ogóle spierdolą. Czuję się tak zajebisty, kurwa. Jebać pizdy, będę mówił to codziennie, kiedy będę pisał listy. Widzisz z nas, a, a ja już nie widzę siebie, bo mi mija czas, inni pewnie siedzą w niebie. Nie przesłanie nas, chyba jesteś zbyt szeroki. Jest końcówka wódki, proszę tylko chociaż dopić. Znowu chodzę jak narkotyk, oni patrzą się tak na nas, jakbym zajebał długopis. Ja tu robię tylko popis, chodzę tutaj na te bity, jebie wszystkich tych raperów, co nie słuchają modlitwy. Powiem, że mam wyjebane, ale nigdy tak nie było. Nie nazywam się już Paner, no bo szybko mi się zmyło. Teraz chcę iść już do przodu, nie oglądać się tak wstecz. Odejść już do tego mroku i w końcu spokojnie jeść, jeść, jeść.